Cześć! Wiosna już za pasem, więc warto zastanowić się nad nawożeniem trawnika. W dzisiejszym odcinku omówimy sobie podstawowe pierwiastki wchodzące w skład nawozów do trawników. Odżywianie roślin, nawożenie to bardzo skomplikowany i obszerny temat, dlatego w dzisiejszym odcinku postaram się zamknąć wszystkie pierwiastki w pigułce. Pamiętajcie, że wszystkie pierwiastki są tak samo ważne, nie ma jednych ważniejszych, drugich mniej ważnych, ponieważ brak jednego z pierwiastków może limitować dostępność pozostałych, co pokazuje świetnie ta grafika. Zacznijmy od azotu i o azocie będę mówił najwięcej. Jest podstawowym pierwiastkiem, który bezpośrednio wpływa na wygląd naszego trawnika. Dostarczenie odpowiedniej ilości azotu na trawnik zapewnia intensywny wzrost, ciemne wybarwienie liści, dużą gęstość tej trawy oraz pośrednio wpływa także na zdrowie trawnika. Roczne, łączne zapotrzebowanie na ten pierwiastek dla takich przydomowych trawników to od 100 do 250 kg na hektar. Oczywiście zależy to od kondycji trawnika, pory roku, ilości opadów, czy też samego gatunku trawy, który mamy na trawniku. Azot w nawozach występuje w różnych formach, w tych bardziej bezpiecznych dla trawnika formach organicznych i w tych mineralnych czy też sztucznych. Do sztucznych form azotu zaliczamy formę amidową, amonową oraz azotanową, czyli inaczej saletrzaną. Formy te różnią się od siebie przede wszystkim tempem, w jakim są pobierane przez rośliny. Najszybszą formą jest forma azotanowa, do której finalnie i tak wszystkie inne formy muszą przejść w procesie nitryfikacji, żeby zostały pobrane przez rośliny. Do spowalniania tego procesu producenci używają różnego rodzaju inhibitorów lub po prostu powlekają granulki specjalną otoczką. Fosfor. Wspomaga on system korzeniowy oraz bierze udział w wielu skomplikowanych procesach fizjologicznych w roślinach. Jest to ważny pierwiastek, szczególnie przy zakładaniu nowego trawnika. Jeżeli pH waszej gleby jest zbyt niskie, fosfor może być kompletnie niedostępny dla roślin. Potas wspomaga odporność trawnika na mróz oraz choroby, dlatego jest to ważny pierwiastek, szczególnie jesienią. Nie powinniśmy zapominać o potasie także latem, ponieważ odpowiada za gospodarkę wodną, przez co wspiera odporność trawnika na suszę. Ponieważ potas występuje w formie kationu, czyli plusika, jest świetnym nośnikiem dla innych składników pokarmowych. Magnez. Kolejny pierwiastek o niezliczonej ilości właściwości w roślinach. W dużym skrócie i uproszczeniu odpowiada za zdrowie roślin, wybarwienie liści oraz odporność na choroby.
Bez niej procesy fizjologiczne w roślinach mogą być zakłócone. Jest ważnym składnikiem aminokwasów i pełni funkcję wzmacniającą rośliny. Jest również odpowiedzialna za gospodarkę azotową, czyli pobieranie azotu przez naszą trawkę. Ciekawostka. Dawniej w rolnictwie, kiedy nie były dostępne fungicydy, stosowano opryski dolistne z siarki po to, żeby zabezpieczyć rośliny przed atakiem ewentualnych patogenów. Pamiętajcie, że zboża to też trawy. Wapń reguluje poziom kwasowości naszej gleby, jednak często trawniki mają tendencję do zasadowienia, czyli pH powyżej 7 i w takich przypadkach powinniśmy unikać wapna. Dla trawników idealne wartości mieszczą się w przedziale od 5,5 do 6,7. Jeśli gleba jest zbyt kwaśna lub zbyt zasadowa, większość składników pokarmowych po prostu nie będzie przyswajalna. Pamiętajcie, że niskie pH nie sprzyja wszystkim mikroorganizmom, pożytecznym grzybom i bakteriom w glebie. Dlatego pH powinniśmy trzymać w granicach optimum. Mam nadzieję, że odcinek był dla Was ciekawy. Jeśli tak, zapraszam do subskrybowania. W najbliższym czasie na kanale pojawi się odcinek o nawozach, które stosuję i jak przygotowuję plan nawożenia. Do zobaczenia!